Wstyd. Zdarzyło mi się w trakcie seksu lub po seksie odczuwać wstyd. Czasem bywa on tak wielki, że zmusza nas do przerwania stosunku. Dlaczego tak się dzieje?
Jest cała masa emocji i odczuć, które przede wszystkim mogą pojawić się przed, w trakcie i po kontakcie seksualnym. Dlaczego się tak dzieje? Przede wszystkim jest jeden bardzo istotny element. W momencie, kiedy wchodzimy w kontakt seksualny z drugą osobą czy z innymi osobami, mówimy o tym, że odkrywamy swoje miękkie brzuszki. I jak odkrywamy te miękkie brzuszki, to wtedy pokazujemy tym innym osobom rzeczywiście to, co w nas najczulsze, bardzo często najdelikatniejsze. I czasem jest tak, że sam kontakt seksualny, bliskość, cielesność, czucie drugiej osoby, nie tylko w sposób fizyczny, ale także też emocjonalny, budzi w nas albo wiele potrzeb, albo też właśnie czasem całkiem sporo strachu, który z takim kontaktem może mieć przede wszystkim jakiś związek. Jeżeli się tak dzieje, że na przykład podczas kontaktu seksualnego zaczynają Wam lecieć łzy i to wcale niekoniecznie są łzy szczęścia, to warto na chwilę przestać, zobaczyć, w jaki sposób reaguje Wasze ciało, czy rzeczywiście czegoś w danym momencie potrzebujecie, czy potrzebujecie, żeby inna osoba złapała Was po prostu za rękę lub po prostu przy Was poleżała. Tego typu zabiegi mogą przede wszystkim pomóc w oswojeniu właśnie tych emocji, które się pojawiają i przede wszystkim uznaniu tego, że faktycznie dużo różnych rzeczy może się tam pojawić. Być może te łzy świadczą o tym, że faktycznie ten bliski kontakt z drugim człowiekiem z jakiegoś powodu jest dla Was na ten moment życia bardzo daleki i odległy. Być może jest tak, że rzeczywiście łzy i w ogóle poczucie wstydu pojawia się, bo macie różne doświadczenia. Rozmowa zarówno z bliskimi osobami, ale też z osobami specjalistycznymi, czy korzystanie chociażby z telefonu zaufania może pomóc w poukładaniu wszystkich tych emocji, poprzyglądaniu się im i przede wszystkim zobaczeniu, że naprawdę seks to nie tylko i wyłącznie penetracja, to nie tylko i wyłącznie szczytowanie, ale przede wszystkim to jest ten niezwykły moment, w którym nasze potrzeby się uaktywniają i pokazują, kiedy jesteśmy najbardziej miękcy, miękkie i wtedy, kiedy rzeczywiście pokazujemy taką swoją najbardziej intymną stronę drugiemu człowiekowi, innym ludziom. Więc wszystko to, co się wydarzy, jest okej, ale czasami warto po prostu z kimś na ten temat porozmawiać, bo w seksualności ma być przyjemnie. Jeżeli te łzy są przyjemne, wszystko jest w porządku. Jeżeli sprawiają jakiś dyskomfort, wtedy warto po prostu z kimś porozmawiać.